Proszę Państwa, tak obserwując to, co się dzieje i to, o czym ludzie mówią, i to, co obserwujemy na co dzień, patrząc na te medialne szumowiny, na zachowanie się ludzi, którzy chodzą zamaskowani, wystraszeni i w ogóle wszyscy są jacyś tacy poddenerwowani pandemią, to chciałem oświadczyć wam wszystkim, że ja szukałem od tydzień lud człowieka jednego chociaż z COVID-em. Okazuje się, że są tacy ludzie jak górnicy w Rybniku, którzy zostali zamknięci właściwie przez sanepid w swoich domach, ponieważ wymazy im jakieś pokazały, że jest coś nie tak, a tak naprawdę oni się czują bardzo dobrze, nie potrzebują żadnych respiratorów i są wszyscy wpieprzeni, że to jest jedno wielkie oszustwo. I jeszcze jedna rzecz. Proszę Państwa, ja nie wiem, co tu rozumieć. Naprawdę, zastanawiam się, co tu rozumieć. Przecież już chyba wszystko jest pokazane czarno na białym, proszę Państwa. Po prostu szczepionka i chip czyni wolnym. Czyli nie praca czyni wolnym, tylko szczepionka i chip, proszę Państwa. Jesteśmy świadkami dzisiaj globalnego obozu koncentracyjnego, gdzie wszystko, ale to wszystko, każdy aspekt życia, każda racja, każdy fakt, czy to będzie fakt rzeczywisty, czy medialny, musi być pod odpowiednią kontrolą. Ludzie mają być tak zmanipulowani, że mają nie wiedzieć nic, mają być traktowani jak bydło i widzę z tego, że wszystko robią usilnie, żeby udowodnić elitom całego świata i wszystkim bandytom, którzy siedzą tam wysoko na tych różnych stołkach, że właśnie są takimi baranami, którzy są po prostu do niczego, nie potrafią się zorganizować, nie potrafią między sobą współpracować, nie potrafią podejmować własnych decyzji, ponieważ wszystko, każdy aspekt życia jest zasugerowany przez media, przez różne durne seriale, przez wszystkie jakieś dziwne rzeczy, dewiacje i tym podobne. A oni, ci na górze, uczestniczą sobie w pięknym projekcie pod tytułem, można powiedzieć, Ostra Mgła, proszę Państwa. Przecież ta ostra mgła to poszła już na manifestantów w sobotę. I ci manifestanci, jak ja to powiedziałem już na jednym z wideoblogów, płacą podatki na to, żeby dostać pałą. Jakby nie płacili podatków, to by ci nie wyszli z pałami ich pałować, bo by nie miał kto im zapłacić za to pałowanie. Proszę Państwa, to jest takie trudne do zrozumienia, że pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to trzeba się między sobą wspierać i nie płacić żadnych podatków, żadnych danin tym bandytom. Proszę Państwa, ja nie wiem, nie rozumiem tego i ciężko jest mi to pojąć, chociaż może niektórzy zaczynają powolutku docierać do nich, co się dzieje i w którym kierunku to idzie. Ja oświadczam, nie znalazłem osoby, która rzeczywiście ma jakiś problem z COVID-em w Polsce. I myślę, że to dotyczy nie tylko Polski, ale i całego świata.
Problem jest w nowych technologiach wojskowych, o których nie za bardzo dużo wiemy, które są po prostu wykonywane podczas momentu, kiedy wszyscy są zamknięci w domach lub nie mogą chodzić po lasach. Czy to jest takie trudne do zrozumienia? Zastanawiam się, bo naprawdę oglądajcie dalej telewizję, to wtedy będziecie mieli COVID. Jak zgasicie telewizję, radio i puścicie sobie jakąś fajną muzykę klasyczną albo coś takiego, wyjdziecie na dwór, posłuchacie śpiewu ptaków, to wtedy usłyszycie to, co trzeba. Dziękuję.